Belg Jonas Van Genechten, Lotto Belisol, wygrał czwarty etap 71. Tour de Pologne z Tarnowa do Katowic. Na rundach w Katowicach peleton zlikwidował ucieczkę, ale co chwilę dochodziło do kolejnych ataków. Ostatecznie na mecie w Alei Korfantego przy Spodku mieliśmy popis sprinterów. Najszybciej finiszował Van Genechten, a tuż za nim na linię mety wpadli Jacopo Guarnieri i Luka Mezgec. Najlepszy z Polaków Grzegorz Stępniak był 19.
Fantastyczny finał, tak? Każdego roku jestem tutaj na wyścigach, ale czegoś takiego jak w tym roku nie było. Różnica pomiędzy pierwszym a piątym kolarzem to są ułamki czy dziesiątki ułamki sekund. Walka była zacięta, pomimo tego, że na trasie peletonu było pewne różnicowanie, ucieczki były, tak? No ale tak jak zresztą w poprzednich przypadkach, no, z reguły ten peleton połyka tych, którzy próbują oderwać się, tak też stało się dzisiaj. Ale naprawdę wiele emocji, no i przede wszystkim kapitalna pogoda. Obserwowaliśmy Bydgoszcz, tak były różne zachwiania pogodowe. Tutaj i temperatura właściwa i niezbyt słonecznie. Cieszę się, bo myślę, że kolarze też są zadowoleni, bo jednak kwestie organizacyjne i pogodowe są dla nich ważne.
Tysiące kibiców dopingowało kolarzy na całej trasie. Mnóstwo sympatyków cyklistów wybrało się pod spodek, gdzie obserwowali finisz wyścigu, a następnie dekoracje zawodników.
Fajnie się kibicowało, no wprawdzie widzieć może to takie było, że śmigli nam przed nosem, ale No, za szybko jeżdżą, ale super było, naprawdę, super, super muzyka, super zabawa, no fajnie, po prostu fajnie.
Za szybko jeżdżą. <laughs>
Świetna zabawa. Powinni tego więcej organizować.
Dyrektor generalny wyścigu Czesław Lang był zachwycony Katowicami i ich mieszkańcami.
To, co się dzieje, to jest dla mnie szok, bo ja jadąc nawet trasą wyścigu, już nie mówiąc o samych Katowicach, ale jadąc trasą wyścigu, to widzę, że nie wiem, 2 godziny przed przejazdem peletonu widzę na przykład dzieciaczki z biało-czerwonymi flagami, buźki gdzieś tam pomalowane, transparenty, niech się święci pierwszy Majka, na przykład taki transparent, <laughs> prawda, gdzieś tam napisany. Wiele, wiele transparentów, czyli ci ludzie są przygotowani do kibicowania. To nie są ludzie, którzy zostali przyłapani gdzieś tam w korku i wyszli patrzeć, tylko oni przychodzą kibicować. To świadczy, że kolarstwo odradza się, jeżeli chodzi o zainteresowanie, o kibicowanie. Tour de Pologne cieszył się już kilka lat temu, prawda, już od kilku lat dużym zainteresowaniem, ale to, co w tym roku dołożyli polscy kolarze, to, co dołożył Michał Kwiatkowski, dołożył Rafał Majka, inni polscy zawodnicy, dostał tej takiej pozytywnej energii, on dostał takiego serca do tego, żeby im kibicować. Tego brakowało, bo tego nie można kupić za żadne pieniądze. Nie wiadomo, ile spotów byś nie wyprodukował, ile byś banerów nie powiesił. Jak nie masz tej energii takiej, którą dają zawodnicy, to impreza nigdy nie osiągnie wielkiego sukcesu, a tego nam brakowało. Ja zawsze powtarzałem, że mam piękny teatr mamy, a brakuje nam aktorów. Teraz się pojawili aktorzy. No i myślę, że to jest naprawdę na wielki plus dla kolarstwa, bo to będzie się rozwijało za Majką i za Kwiatkowskim. Są inni zawodnicy, którzy wchodzą też już do tej kolarskiej Ligi Mistrzów. Fantastyczny Na postawa grupy CCC Polsat, reprezentacji Polski. Widzieliśmy dzisiaj najmłodszy uczestnik tegorocznego Tour de Pologne, 20-letni chłopak uciekał tutaj na finiszu z takimi mistrzami po przejechaniu 230 paru kilometrów, czyli mamy naprawdę duże zaplecze i to będzie się na pewno rozwijało, będzie szło do przodu.
Jeśli chodzi o kibiców, to w Katowicach jest ich chyba najwięcej. Jakieś takie jest największe show zawsze tutaj. A jako trasa osobiście uważam, że rundy po mieście na koniec etapu są bardzo trudne. Tak jak dzisiaj akurat byłem w ucieczce, to jechało się bardzo fajnie, ale tak naprawdę ciężko się jedzie w peletonie. W peletonie nie jest łatwo, jest naprawdę bardzo duże przepychanie, ryzyko kraksy, także jeśli chodzi o rundy w mieście, nie jest to łatwy temat.
Należy podkreślić, że Tour de Pologne to olbrzymia wartość medialna. Relacja z wyścigu po Katowicach była transmitowana na żywo do około 60 krajów świata.
Myślę, że w doskonały sposób zadawala ta transmisja z Katowic. Możemy również się pochwalić jako miasto nowymi realizacjami, możemy się pochwalić tym, co się dzieje nowego, pokazać tą dynamikę zmian u nas w mieście Katowice.
Jednak to miasto w ciągu tych 4, w zasadzie 5 lat, bo to była piąta edycja, no jednak się zmieniło, szczególnie w obszarze tutaj miejsca, gdzie jest meta, czyli Spodek, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, Sala NOSP, Muzeum. I to też traktujemy przede wszystkim oczywiście emocjonalnie, sportowo, ale z drugiej strony chcemy też pokazać miasto, wypromować go.
Także w tym roku Tour de Pologne to nie tylko wyścig najlepszych kolarzy świata, ale także najmłodszych miłośników dwóch kółek. Kilka godzin przed gwiazdami kolarstwa, fragmentem trasy Tour de Pologne mogli ścigać się uczestnicy Nutella Mini Tour de Pologne.
W tym roku w Katowicach jak zawsze poszliśmy na rekord, bardzo dużo zgłoszeń. Dzieci po prostu zjawiły się na starcie, było ich 350, także naprawdę gratulujemy tutaj w Katowicach, jak zawsze sukces. Dla najlepszych, jeżeli chodzi o Puchar Młodzików, bo właśnie teraz zakończyliśmy ten wyścig, to najlepsza szóstka, trzech młodzików, trzy młodziczki jadą na tygodniowy obóz z Michałem Kwiatkowskim.
Na tych wyścigach zbieramy coraz więcej doświadczenia do dalszych występów.
Fajne nagrody, fajna atmosfera, dużo osób.
Można się wykazać, no i powalczyć o nagrody, bo są bardzo fajne.
Tour de Pologne na stałe wpisał się w kalendarz imprez w Katowicach.
Jeżeli chodzi o współpracę z firmą Lang Team, a szczególnie z panem Czesławem Langiem, to naprawdę jest ona wzorcowa. Podpisaliśmy porozumienie o współpracy na kolejnych 5 lat. Myślimy, że będzie nadal tak pięknie i wspaniale i liczymy na to, że będą jeszcze efekty, coraz większe efekty promocyjne dla miasta.
Wszystkie informacje o wyścigu dostępne są na stronie www.tourdepologne.pl.